Rada Gospodarcza i Społeczna ONZ, czyli ECOSOC, jest jednym z sześciu głównych organów Organizacji Narodów Zjednoczonych. Powstała, by zajmować się sprawami gospodarczymi, społecznymi, kulturalnymi i pokrewnymi. Jeśli Rada Bezpieczeństwa odpowiedzialna jest za bezpieczeństwo międzynarodowe, to ECOSOC za bezpieczeństwo ludzkie, rozumiane jako godne życie, edukacja, zdrowie i równość szans. Rada Gospodarcza i Społeczna liczy 54 państwa członkowskie wybierane na trzyletnie kadencje przez Zgromadzenie Ogólne. Jest to forum, w którym rządy, przy udziale organizacji międzynarodowych, ekspertów i przedstawicieli społeczeństwa obywatelskiego wspólnie analizują globalne wyzwania i proponują rozwiązania. To właśnie ECOSOC koordynuje pracę lub współpracuje z szeregiem wyspecjalizowanych agencji, funduszy i programów Narodów Zjednoczonych. Są to m.in. takie organizacje jak Światowa Organizacja Zdrowia, UNESCO, Organizacja Narodów Zjednoczonych do spraw Wyżywienia i Rolnictwa, Międzynarodowa Organizacja Pracy, Bank Światowy, Międzynarodowy Fundusz Walutowy, czy programy i fundusze takie jak UNDP, UNFPA czy UNICEF. Jedną z cech wyróżniających ECOSOC jest szeroka współpraca z organizacjami pozarządowymi. Już od 1946 roku NGOsy mogą uzyskiwać tzw. status konsultacyjny, który pozwala im uczestniczyć w posiedzeniach Rady, przedstawiać raporty i opinie. Dziś z ECOSOC współpracuje ponad 6 tysięcy organizacji z całego świata. Od dużych międzynarodowych sieci, takich jak Amnesty International czy Oxfam, po małe inicjatywy lokalne. Dzięki temu Rada stała się jednym z pierwszych globalnych forów, w którym społeczeństwo obywatelskie uzyskało realny głos w debacie międzynarodowej. Najbardziej ambitnym i nowoczesnym przedsięwzięciem, za które odpowiedzialna jest Rada, jest Agenda 2030 i jej 17 celów zrównoważonego rozwoju. Przyjęta w 2015 roku jest efektem kilkuletnich negocjacji i największego w historii procesu konsultacji z rządami, ekspertami i organizacjami społecznymi. To wspólny plan działania całej społeczności międzynarodowej, który łączy walkę z ubóstwem, ochronę środowiska, równość płci, pokój i partnerstwo w jeden spójny projekt. Zrównoważony rozwój to idea, która wymaga współpracy ponad podziałami, między północą i południem, bogatymi i biednymi, państwami i obywatelami.
Agenda 2030 stała się symbolem nowego myślenia o globalnej odpowiedzialności. Dzięki ECOSOC proces ten ma charakter otwarty i inkluzywny. Co roku w ramach Forum Politycznego Wysokiego Szczebla przedstawiciele rządów i organizacji społecznych oceniają postępy w realizacji celów i szukają wspólnych rozwiązań. Oczywiście Rada nie jest wolna od słabości. Bywa krytykowana za biurokrację, zbyt ogólne rekomendacje i ograniczoną siłę sprawczą wobec potężnych instytucji finansowych czy korporacji. Jednak w świecie, który coraz częściej szuka raczej doraźnych niż wspólnych rozwiązań, ECOSOC wciąż przypomina, że rozwój i bezpieczeństwo nie są możliwe bez współpracy, solidarności i poszanowania ludzkiej godności. W 80. rocznicę powstania ONZ Rada Gospodarcza i Społeczna pozostaje sercem tej idei, miejscem, gdzie świat wciąż próbuje budować wspólną wizję lepszej przyszłości.